Czy Barack Obama to produkt programu hodowlanego iluminatów? Na podstawie artykułu z września 2011 roku Henry Makowa. Ojciec i matka Obamy mieli się spotkać na kursie języka rosyjskiego na Uniwersytecie Hawajskim w 1960 roku. Ale zdjęcie pokazuje nam Baracka Obamę seniora, witanego przez swojego przyszłego teścia Stanleya Dunhama na lotnisku w Honolulu w 1959 roku. Są widziani, jak stoją obok siebie, gdy ktoś błyska znakiem V za i między nimi. Hodowla prezydencka, tworzenie czarnego prezydenta. By Clifford Scheck. W 1992 roku na moskiewskim przyjęciu Tom Five po raz pierwszy usłyszał imię Barack. Komunistyczny fanatyk powiedział mu, że to dziecko zostało zaplanowane przez komunistyczną klikę iluminatów, aby stać się pierwszym czarnym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Tak, to prawda. To nie jest bezczynna rozmowa. On już się urodził, jest wykształcony i przygotowywany do bycia prezydentem. Będziesz pod wrażeniem, gdy dowiesz się, że chodził do najlepszych szkół prezydenckich, nazywanych Ivy League. Nie wierzysz mi, ale on jest prawdziwy i znam nawet jego imię. Nazywa się Barack. Jego matka jest biała i jest Amerykanką, a jego ojciec jest czarny z Afryki. Zgadza się, czekoladowe dziecko. I będzie on twoim prezydentem. On już się urodził. Słowa brzmią, jakby jego narodziny były zaplanowane. Barack Obama Jr. jest produktem amerykańskiej matki i kenijskiego ojca. Jak te dwa gołąbeczki połączyły się? Oficjalna historia jest taka, że spotkali się niewinnie na lekcjach języka rosyjskiego. Ale to zdjęcie pokazuje dziadka Obamy witającego swojego ojca na lotnisku w 1959 roku. Uważa się również, że matka Baracka Obamy, Stanley Ann Dunham, i jej ojciec, Stanley Armour Dunham, pracowali dla CIA. Dlaczego Illuminaci wybrali Baracka Obamę seniora na przyszłego czarnego prezydenta Ameryki? Kim był ten człowiek? Wikipedia podaje, W 1959 roku Obama senior otrzymał stypendium ekonomiczne w ramach programu zorganizowanego przez i wspieranego przez CIA, przywódcę nacjonalistycznego Toma Mboya. Program oferował zachodnie możliwości edukacyjne wybitnym kenijskim studentom. Początkowymi zwolennikami programu byli Illuminaci Harry Belafonte, Sidney Poitier, Jackie Robinson, Elizabeth Mooney Kirk, orędowniczka alfabetyzacji, która zapewniła większość wsparcia finansowego we wczesnych latach Obamy seniora w Stanach Zjednoczonych, według archiwów Toma Mboya na Uniwersytecie Stanforda. Kiedy Obama senior wyjechał do Ameryki, zostawił swojego syna Roya i młodą żonę Kezię, która była w ciąży z córką Aumą. Kim była Elizabeth Mooney Kirk? Czy była CIA? Wikipedia podaje. We wrześniu 1959 roku Obama senior zapisał się na University of Hawaii Manoa w Honolulu jako pierwszy afrykański student zagraniczny na uniwersytecie. We wrześniu 1960 roku Obama senior spotkał Stanley Ann Dunham na podstawowym kursie języka rosyjskiego na Uniwersytecie Hawaii. Dunham opuścił University of Hawaii po jesiennym semestrze 1960 roku. Po zajściu w ciążę, podczas gdy Obama senior kontynuował naukę. Obama senior poślubił Dunhamę w Wailuku na hawajskiej wyspie Maui 2 lutego 1961 roku. W końcu powiedział o tym Dunhence, o swoim poprzednim małżeństwu w Kenii, ale powiedział, że się rozwiódł, co jak się dowiedziała po latach było kłamstwem. Stanley Ann Dunham i Barack Obama senior zostali wybrani przez iluminatów na rodzica przyszłego czarnego prezydenta. Ojciec Dunhamki był dalekim kuzynem sześciu poprzednich prezydentów. Ona, będąc białą kobietą, rozjaśniłaby również skórę dziecka, czyniąc dziecko bardziej atrakcyjnym dla amerykańskich wyborców, a jednocześnie zaburzając ich poczucie tożsamości rasowej. Barack Obama Jr. urodził się 4 sierpnia 1961 roku. Pozostaje jednak pytanie, dlaczego Barack Obama z Kenii? Dobre geny. Możliwym wyjaśnieniem jest to, że Barack Obama senior 1936-1962 był wnukiem Theodora Roosevelta, prezydenta USA w latach 1-1909. Po zakończeniu swojej prezydentury w 1909 roku Roosevelt wyruszył na roczne safari do brytyjskiej Afryki Wschodniej w imieniu Instytutu Smithsona i National Geographic. Na przełomie XIX i XX wieku protektorat brytyjskiej Afryki Wschodniej był uważany za gorący punkt dla europejskiej elity. Czy rozsądne jest założenie, że wielu europejskich dżentelmenów wróciło do domu, do Europy lub USA, pozostawiając po sobie małą, czarną tajemnicę? Globalna elita zrobiłaby dobry użytek z niektórych z tych dzieci. Te, które okazały się obiecujące, mogły zostać włączone do więcej niż jednego wschodzącego narodu afrykańskiego. Może jedno z tych sekretnych dzieci byłoby odpowiednim kandydatem na naród nieafrykański. Illuminaci rozkoszują się wymyślaniem ironicznych i skomplikowanych długoterminowych planów. Hodowla czarnego prezydenta w stylu Frankensteina to tylko jedna z nich. Próbując zaprojektować pierwszego czarnego prezydenta Ameryki, Illuminaci mogli zaaranżować małżeństwo dla kenijskiego wnuka Theodora Roosevelta. Obama Grandmother, znana również jako Akumu Ngoya, urodzona w 1918 roku, 2006, była babcią Baracka Obamy ze strony ojca. Obama napisał, że była nieszczęśliwa w swoim małżeństwie i porzuciła męża i dzieci, a następnie ponownie wyszła za mąż i przeprowadziła się do dzisiejszej Tanzanii. Ludzie z plemienia Luos otrzymują imiona związane z okolicznościami ich narodzin, a Akumu oznacza tajemnicze narodziny. Przyjęła imię Habiba po przejściu na islam. To zdjęcie przedstawia ją trzymającą na kolanach syna Baracka seniora. Jest na okładce pamiętnika prezydenta Obamy. Czy Akumu tajemnicze narodziny była córką Teddy'ego Roosevelta? Problemem jest wiek. Czy naprawdę urodziła się w 1918 roku? Theodore Roosevelt odwiedził Kenię w 1909. A może naprawdę urodziła się w 1910 roku? Zdjęcie zostało prawdopodobnie zrobione w 1938 roku. Czy ta kobieta wygląda na 20 czy 28 lat? Niezależnie od prawdy, Barack Obama senior mógł zostać wybrany na ojca przyszłego prezydenta. Pytanie brzmi, dlaczego on? Czy był wnukiem Theodora Roosevelta, czy jest jakiś inny powód?
Obama, żydowski prezydent, walczy z wojnami izraelskimi. Stanley Dunham, dziadek Baracka Obamy, Stanley Dunham. Wikipedia opisuje Irlandczyka, jego dziadka, poprzedników, ale Żyd dar tego nie kupuje. Czy Barack Obama ma żydowskie pochodzenie? To może być dosłownie prawda, pisze w jednym ze swoich artykułów Henry Makow. Podejrzewam, że ojciec jego matki Stanley Dunham był Żydem. Matka Obamy, Stanley Ann Dunham, z pewnością wyglądała i zachowywała się jak komunistyczna Żydówka. Jak wiemy, modus operandi satanistycznego, sabatańskiego kultu frankistów iluminatów polega na zawieraniu małżeństw mieszanych i podszywaniu się pod wszystkie inne religie, ideologie i narodowości. Dziadek Reinharda Heydricha był Żydem. Dziadek Hitlera był Żydem. Matka Churchilla była półżydówką. Sonia Sotomayor paraduje jako latynoska, ale jej matka była Żydówką. Nie tylko żydowscy aktorzy w Hollywood zmieniali swoje nazwisko i osobowość. Przedmiotem jest władza. Kontrolując wszystkie strony, iluminaci tworzą podziały, chaosy i wojny. Ostatecznie ich celem jest zniszczenie zachodniej cywilizacji i doprowadzenie do nowego, komunistycznego, niektórzy twierdzą żydowskiego, porządku świata. Jednak paradoksalnie spiskują na eksterminację Żydów, którzy nie podpisują się pod ich programem. Nazywanie Baracka Obamy pierwszym żydowskim prezydentem Ameryki jest nieszczere. Mówi się, że wielu innych prezydentów miało żydowską krew. Theodore Roosevelt, FDR, Truman, Eisenhower, Johnson i Bushowie, żeby wymienić tylko kilku. Nic więc dziwnego, że w Wikipedii czytamy, że Stanley Dunham, skromny sprzedawca mebli z Kansas, był spokrewniony z 6 prezydentami USA. Odlegli kuzyni Stanleya Armora Dunhama to 6 prezydentów USA. James Madison, Harry Truman, Lyndon Johnson, Jimmy Carter, George H. Bush, George W. Bush, prezydent Dick Cheney, kiedyś usunięty kuzyn ósmy, przez innego wspólnego przodka Hansa Gutknechta. Stanley Dunham jest czwartym kuzynem prezydenta Harry'ego Trumana, dwukrotnie usuniętym. W przeciwieństwie do męża, nieżydówka Madeleine Payne, Dunham nie była spokrewniona z żadnym prezydentem.
Wikipedia opowiada o irlandzkich przodkach Stanleya, ale mój Żyd dar tego nie kupuje. Żydowski nos tego nie kupuje. Inne wskazówki. Matka Stanleya Ruth, powszechne żydowskie imię. Lucille Armour popełniła samobójstwo, gdy Stanley miał 8 lat. Ojciec zostawił go i brata dziadkom, co mogło spowodować, że matka dwojga chłopców popełniła samobójstwo. Illuminaci to pokoleniowi sataniści. Angażują się w wiele zdeprawowanych czynności. Jako sprzedawca mebli Stanley był opisywany jako wspólny, przyjazny, porywczy, wyzywający i głośny. Potrafił oderwać nogi od kanapy. Stanley Dunham i jego żona Madeleine, nie Żydówka, wychowywali Baracka od 10 roku życia w Honolulu w latach 70. Chociaż Madeleine nie miała wykształcenia wyższego, została wiceprezesem banku. Madeleine i Stanley są określani jako metodyści, ale Barack został wychowany jako unitarianin, który podobnie jak masoneria i judaizm nie wymaga od członków wiary w Boga. To kolejne podchody dla NWO. Według Wayne'a Madsena Madeleine prała pieniądze dla CIA, podczas gdy Stanley był zaangażowany w program przygotowywania afrykańskich studentów, takich jak Barack Obama senior, do bycia szylingami nowego porządku świata. Matka Obamy, Stanley Ann, została komunistką i walczyła z establishmentem, nie zdając sobie sprawy, że komuniści są establishmentem. Pozwoliła zgenerowanemu komuniście Frankowi Davisowi robić jej zdjęcia pornograficzne, które są w internecie, w Google Image. Davis chwalił się, że pościelą białe kobiety, a niektórzy uważają, że Davis jest prawdziwym ojcem Obamy. Z pewnością Barack Obama senior nie tracił czasu na porzucenie matki i syna. Stanley Ann była idealistyczną po części Żydówką, która uzyskała doktorat i pracowała dla ojca Timothy'ego Geithnera w Indonezji w elitarnej fundacji Forda. Madsen uważa, że dwukrotnie pracowała dla CIA, podobnie jak jej drugi mąż Lolo Soetoro. Wybór Rothschilda. Moje zainteresowanie poprzednikami Obamy wzbudziło nowe DVD tekstem Mara o Baracku Obamie zatytułowane Wybór Rothschilda. To DVD zawierające cios staromodnego kazania pokazuje przekonująco, że rolą Baracka Obamy jest przekształcenie Ameryki w żydowski porządek świata.
Każdy, kto chce zrozumieć antysemityzm, nie musi iść dalej niż ten film, który polecam zarówno Żydom, jak i nie Żydom. To hańba, że Ameryka wyprodukowała tylko garstkę odważnych i skutecznych obrońców, takich jak Texe Mars. Chociaż Żydzi stanowią nie więcej niż 2,5% populacji Stanów Zjednoczonych, Mars pokazuje, jak Żydzi i Izrael zdominowali biznes i rząd, nie wspominając o rozrywce ze szkodą dla Amerykanów. Kryzys kredytowy z 2007 roku jest przedstawiany przez żydowskich bankierów jako jawna kradzież od amerykańskiego podatnika. Chociaż uważałem się za dobrze zorientowanego w temacie, mówi Makow, wideo zawierało wiele nowych informacji. Na przykład nie wiedziałem, że całe amerykańskie przywództwo czarnych to masoni, Prince Hall, tacy jak Barack Obama, a zatem instrumenty żydowskich bankierów iluminatów. Na liście znajdują się gubernator Nowego Jorku David Paterson, Jesse Jackson, Eldridge Cleaver, Louis Fahrenheim, Al Sharpton, Andrew Young, Julian Bond, Kweisi Mfune i artyści taki jak Count Basie i Nat King Cole. To tylko wskazówka, w jaki sposób bankierzy iluminatów wykorzystywali masonerię do infiltracji i kontrolowania praktycznie wszystkiego. Jednak nie usłyszysz, jak Texe Mars piorunuje przeciwko masonom lub czarnym. Dokonuje przelotnej krytyki pastorów chrześcijańskich, którzy są zdrajcami. Pisze dalej Makow. Ale widz odchodzi nienawidząc wszystkich Żydów, niezależnie od tego, czy odgrywają oni rolę aktywną, bierną czy nie. Żydzi iluminaci nie są typowymi Żydami w ogóle, którzy w większości są naiwniakami. Są satanistami, którzy rozmnażają się z pokoleniowymi satanistami z innych środowisk i podszywają się pod każdą religię lub narodowość rasy. Obama jest chrześcijaninem, muzułmanem, a nawet Żydem. Jest Indonezyjczykiem, Kenijczykiem i Amerykaninem. Jest biało-czarny. Jest doskonałym przywódcą nowego świata pozbawionego rasy, narodu, religii. W rzeczywistości reprezentuje obcą siłę satanistyczną, iluminatów, zamierzającą stopniowo zniewolić ludzkość. Iluminaci uzurpowali sobie przywództwo Żydów w taki sam sposób, w jaki uzurpowali sobie przywództwo Murzynów, chrześcijan, Amerykanów i ogólnie Europejczyków.
Wszyscy jesteśmy jednakowo winni, pisze dalej Makow. Innymi słowy, amerykański imperializm jest w dużej mierze żydowskim fenomenem iluminatów. Zwykły Żyd nie jest bardziej odpowiedzialny za swoje spustoszenia niż zwykły Amerykanin. Żydzi, którzy odrzucają żydowski porządek świata, muszą odróżniać się od Żydów iluminatów, ich masońskich lokajów. Tex Mars również powinien dokonać tego rozróżnienia. Gra na korzyść bankierów, iluminatów, którzy chcą używać Żydów jako swoich ludzkich twarzy, ludzkich tarcz. Z tego powodu iluminaci celowo promują antysemityzm. Antysemityzm jest nam niezbędny do zarządzania naszymi mniejszymi braćmi, powiedział autor protokołów mędrców Syjonu. Jednocześnie Żydzi świadomie pozostawali obojętni na uzasadnione powody antysemityzmu. Ci, których znam, kontynuuje dalej Makow, są zbyt zajęci swoim życiem osobistym, by to zbadać. Jeśli nie dołączą do bitwy, ludzie uznają, że są winni. Kiedy Kongres Żydów Kanadyjskich próbował mnie uciszyć, nie otrzymałem odpowiedzi od zwykłych Żydów. Być może myślą, że mogę trzymać głowę spuszczoną i skorzystać ze złej dyspensji, która na nas zstępuje. To tragedia, że zbiorowe i idealistyczne impulsy ludzkości zostały dokoptowane przez bankierów iluminatów i wykorzystywane do zwiększenia ich władzy i bogactwa. Równość i sprawiedliwość społeczna to podstępy, które mają na celu ukrycie ich prawdziwego programu. Pozbawiania rasy ludzkiej jej przyrodzonych praw i sprowadzania ludzkości do statusu robotnika, konsumenta z prawami i wiedzą dziecka. Teraz zabierają naszą tożsamość rasową, religijną, narodową i rodzinną. Stopniowo zabierają nam wolność i własność. Być może wtedy za późno otrzymamy wiadomość. Protokoły mędrców Syjonu są autentyczne. Ten program jest prawdziwym znaczeniem rewolucji. Iluminaci postrzegają wieczną wojnę i zniszczenie jako najskuteczniejszy sposób niszczenia starego i kształtowania nowego. Reforma, postęp, zmienianie świata odzwierciedlają ich bunt Lucyfera przeciwko Bogu i zbawiennemu porządkowi naturalnemu i duchowemu. Konstruują alternatywną rzeczywistość, która stawia na głowie prawdę i sprawiedliwość. Coraz częściej świat rzeczywisty przypomina surrealistyczny, seksualny, trywialny, pełen przemocy świat przedstawiany w telewizji i hollywoodzkich filmach. Piszą scenariusz i epitafium dla cywilizacji. Rocznica Bengazi prześladująca syryjską wiarygodność Obamy.
NWO. Czy Żydzi iluminaci byli odpowiedzialni za Holokaust? Na to odpowiemy w następnych odcinkach. Ale pamiętajcie, NWO, front kabalistycznej, syjonistycznej tyranii. I Barack Obama do nich należał.